Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wbić sobie kolejną postać na 30 rank. Trochę minęło czasu od ostatniego 30 ranku, bo chyba ostatni był RT, moi drodzy, którego już obiecałem od dawna. Ale, moi drodzy, dzisiaj wbijamy sobie kolejną postać, jest, jak widzicie, Brock, 963 pucharki, gram z Lukę, gram z Ja Ełyk, więc zobaczymy, moi drodzy, jak nam pójdzie. Na razie zagraliśmy z 3 mecze, ja też miałem dosyć wysoko Brocka, bo miałem 900, chyba 37, jak zaczynaliśmy, więc dosłownie zagraliśmy parę gierek. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie jest to najlepszy team comp, Charlie akurat mocno tutaj ratuje, bo może blokować wszystkie melodii ultem, wszystkie, moi drodzy, czaki i tak dalej. No i też Nita jak naładuje miśka, no to też sporo potrafi zadać. No jestem takim najsłabszym ogniwem w tym teamie, no ale zobaczymy. Myślę, że jest szansa na wbicie tego. Oczywiście, moi drodzy, 5000 łapek w górę i wbijam kolejną postać na 30 rank, więc jeżeli chcecie, abym wbił kolejną postać na 30 rank, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie również kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka, moi drodzy, nie przegapić. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trafiłem go tam, więc spoko. Trzeba uważać tutaj na tą melodię. Mam nadzieję, że Luka sobie tutaj poradzi. Ona jest troszeczkę akustyczna z tego, co widzę, ale no niestety, kurde, nie trafiłem jej, unlucky, ale myślę, że Luka sobie tam da radę. Luka sobie tam powinien dać radę, moi drodzy, więc nie będzie aż tak źle. Tutaj jeszcze fajny ulcik siądzie, dobra, dobity bardzo ładnie. Ale zobaczcie, no naprawdę sporo nam, moi drodzy, zadali. Naprawdę sporo nam zadali, bo mamy jedynie 50%, u nich jest 66%, ale teraz fajnie wybroniona tutaj ta wariatka, ale ona i tak przejdzie, ona i tak przejdzie i ona zada. Dobra, no to jest lipa, widzowie. To jest naprawdę lipa, jeszcze ona ma tutaj ulcika. No jest Misiek, Misiek może coś tam zadać, ale został szybko wydefiony. Ja jeszcze tutaj biję, więc ja też coś tam zadam ciekawego, moi drodzy. Dobra, jeszcze sobie tutaj ładnie go zbejtowałem, dzięki czemu, moi drodzy, on zmarnował totalnie swojego ulta. Dobra, tutaj, moi drodzy, jeszcze wjeżdżamy. Kurczę, uda się, uda się czy nie? Jeden strzał, jeden strzał, dobra, udało się, 6%. Jak widzicie, bardzo wyrównana gierka, ale na szczęście się udało, więc spoko, lecimy dalej. Mamy w tym momencie już 900, moi drodzy, 72 pucharki, więc jedynie 28 pucharków dzieli nas od tego, by wbić 30 rankę na Broku. Już nie wiem, która to będzie 30 ranga na moim koncie, ale jest już ich dosyć sporo, moi drodzy. Wy, moi drodzy, wpadajcie również na mojego Instagram, macie go teraz w tym momencie na ekranie, wbijajcie, lecimy po 50 tysięcy obserwacji. Zapraszam was również na mój drugi kanał, czyli na kanał Pandow, bo tam też wlatują odcinki z Squad Busters, moi drodzy, czyli z nowej gry Supercella, więc jak w nią gracie, zapraszam, różne poradniki, ja też tam, no, dosyć mocny jestem, no powiem wam, że w topce polskiej jestem wyżej niż w Brawl Stars, więc jest spocenie w obu grach Supercella, więc wbijajcie, wbijajcie, moi drodzy. No a my tutaj lecimy z kolejnym meczem, zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Ładnie tam siadł ten gadżecik, trzeba uważać na Dynamike'a, bo on będzie tutaj najbardziej wkurzający. On będzie najbardziej, moi drodzy, tutaj irytował. Myślę, że trzeba mu wysadzić właśnie o to. Bardzo ładnie. No i teraz, moi drodzy, on tutaj za dużo nie zada.
Bo, aha, tutaj jest jeszcze Melody, no ta Melody może być akurat wkurzająca, to prawda. Dobra, spróbujemy sobie wydefić tego wariacika starego. No kurczę, pieczone, oni mogą naprawdę sporo zadać, oni naprawdę giga dużo mogą zadać. Dobra, serio ja go nie trafiłem, naprawdę? Nie, nie, nie gadaj. Dobra, muszę iść na atak, muszę iść na atak, moi drodzy, wywalone w tego wariata. Muszę tutaj przejść na atak, inaczej będzie lipa. On tam dużo nie zada. Dobra, mamy 40%. Dobra, wygrana, wygrana będzie. To jest, moi drodzy, do ugrania, to jest imo do ugrania na spokojnie. Dobra, tutaj jeszcze, żeby trafić ten save, dobra, leci jeszcze ulcik, bardzo dobrze, trafiam tam coś, dobra, jest okej, moi drodzy, ale jak widzicie, naprawdę mocno wyrównane są te meczyki, zobaczymy, co z tego wyjdzie, 982 pucharki, 18 nam brakuje i będziemy mieli 30 rank wbity. Dobra, moi drodzy, mamy Draco w przeciwnym teamie, oj, to może być ciężkie, tak szczerze, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jest tam chyba jeszcze Dynamike z tego, co widziałem. I co tam jeszcze będzie ciekawego? Jest Draco trafiony, ale Draco, kurczę, ja nie wiem, czy on tak dużo zadaje na ten save. Szczerze nie grałem nim na hejście, więc za bardzo nie wiem, ale wydaje mi się, że on jakoś mega dużo nie zada na tym safe'ie. No teraz ma to 1 HP, ale został porobiony. No jedynie co to on tak może dosyć mocno stankować, to jest ten właśnie plus tego Draco. Oj, ale tutaj siadła bomba, ale siadła bomba od tego Dynamike'a. No ciężko, ciężko może być. Muszę na pewno rozwalić krzaki moim gadżetem, żebyśmy widzieli, gdzie oni w tych krzakach się znajdują. O, to myślę, że będzie dosyć spoko. Tu jeszcze walimy ulta, niszczymy te wszystkie ściany, żeby mieli gorzej poodbijać i tak dalej. Dobra, on jeszcze zostanie znokautowany. Czy nie? Nie gadaj, że on jeszcze... No co? To jest zbyt OP, człowieku. Na 1 HP on nas dwóch zdążył porobić. Nie no, to może być ciężkie w takim razie do ugrania. To może być ciężkie do ugrania. Dobra, Lukę tam ładnie porobi. Okej, jeszcze tutaj walę rakiety w tego Rico. Dobra, Rico porobiony, bardzo fajnie, moi drodzy. Tu myślę, że możemy znokautować dalej to, żeby nie mógł się chować ten Dynamike. No ciężko może być, ciężko może być, moi drodzy. Myślę, że możemy przegrać niestety na tego Draco. No bo ciężko jest ugrać na niego, jak on właśnie może aż tak mocno stankować. Ale zaraz on już chyba nie będzie miał, moi drodzy, tych gadżetów, albo mu tam, nie wiem, jeden dosłownie został. Co prawda mamy 26%, moi drodzy, oni jeszcze mają sporo, ale jakbyśmy tak przeszli raz, oj, teraz może być ciężko, bo już nam tak zadał tą bombą. No ciężko, ciężko, nie no widzowie, lipa. Ciężko, ciężko jest to ogarnąć, no ten Draco to naprawdę, moi drodzy, on takie oro robi. Nie no, mocno puszuje, mocno puszuje ten Draco, ciężko było cokolwiek zdziałać. Lecimy dalej, mamy w tym momencie 972, 28 pucharków, no miejmy nadzieję, że, moi drodzy, się to uda, bo mapka się kończy za pół godzinki. Ale myślę, że damy radę, no na razie dosyć dobrze szło. No jedynie co to ten Draco. Gdyby nie ten Draco, to już by była chyba ostatnia gierka, ale tak to ciężko. Dobra, moi drodzy, udało nam się to odrobić. Mamy 983 pucharki, więc brakuje nam jedynie 17 pucharków, a jeżeli wygramy teraz meczek, dostaniemy chyba 9, a w kolejnym 10, więc generalnie dwie giereczki i mamy wbitego Broka na 30 rank, więc miejmy nadzieję, że się to uda. Rafs, moi drodzy, co tutaj robi Rafs? Co tutaj <laughs> robi Rafs, moi drodzy? No ciekawa sytuacja, jeszcze tutaj Rafsa nie widziałem.
Więc dosyć ciekawy team comp, chociaż no mój Brock to też nie jest zbyt częsty pick tutaj, więc się nie dziwię, może akurat chłop chce sobie dobić Rafsa czy coś. Zresetowało mu z 1000, bo jak dzisiaj to nagrywałem, to był reset sezonu i po prostu chce sobie odrobić jedną gierkę, no być może, moi drodzy, jest taka sytuacja, nie wiadomo, dlaczego kolega gra Rafsem, ale na pewno no nie jest to najlepsza postać, no rozumiem, że jego strzały się tak odbijają i na pewno Rico jest tutaj spoko, ale no Rafs, moi drodzy, nie wiem, dlaczego akurat Rafsa tutaj wybrał. Dobra, ja muszę troszeczkę tutaj się ogarnąć, bo nie za dużo na razie zrobiłem, a ta Bibi mocno nas robi. Więc o, fajnie, dobiłem ją, bardzo dobrze. Jeszcze tutaj trzeba uważać na tą kulę od niej. Dobra, nie jest źle, moi drodzy, nie jest źle, nie zadali nam jakoś gigantycznie dużo, szczególnie, że mają melodii. No to powiem wam, że na to, jak oni mają melodii, to naprawdę słabo im idzie. Naprawdę nie za dobrze, moi drodzy, na razie tutaj sobie radzą. Trzeba uważać na pewno na tą melodię, ale mamy chyba miśka z hypercharge'em na sejfie. Więc misiek z hypercharge'em na sejfie na pewno sporo, moi drodzy, zada. Okej, bardzo fajnie tutaj zdążył wykierować, moi drodzy, Dynamike. Okej, no musimy na pewno tam jakoś, moi drodzy, walnąć na ten safe. Musimy jakieś tam strzały na ten sejfik walnąć. Ja sobie walnę jeszcze tutaj, zrobię sobie coś takiego. Dobra, bardzo ładnie. Udało się tam dobić. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że ta rakieta tam doleci, ale na szczęście doleciała, więc spoko. Udało się, moi drodzy, tam coś zdziałać. 992 i w tym momencie brakuje nam ostatniej giereczki, aby wbić Broka na 1000, moi drodzy, więc miejmy nadzieję, że to będzie ten oto mecz, moi drodzy. Pierwsza próba wbicia Broka na 1000. Miejmy nadzieję, że będzie udana. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy też, jakich ludzi nam dobierze. Dobrało nam teama, jak widzicie, bo nie było 4 na 6, tylko od razu z 3 na 6 na 6 na 6, więc jakiegoś teama nam dobrało i mamy tutaj ziomków, którzy nie będą mieli ników. Ok, czyli oni mogą dobijać jakiś wyższy rank Bibi, Rico oraz Nita. Ciekawe, wszyscy mają już mastera po raz czwarty, czy tam po raz trzeci, już nie wiem w sumie, chyba po raz czwarty mi się <laughs> wydaje, bo sam już nie wiem, ile tych sezonów już było. Ale no, moi drodzy, trzeba uważać na takich wariacików, bo oni mogą być dosyć mocni. No ja tutaj dużo nie zdziałam, to jest pewne, moi drodzy, chociaż na razie fajnie tam na początku rozwaliłem, szczerze mówiąc, ten mid, więc będą mieli troszeczkę gorzej. Trafiłem jeszcze dzięki temu tego ziomala, który gra Bibi. Teraz jeszcze, kurczę, szkoda, że ten ult nie siadł na Nitę, bo jakby ten ulcik Dynamike'a siadł na Nitę, to by było wiele lepiej. Nie wiem, czy też nie rozwalić sobie tej strony, tak szczerze, żeby tutaj, moi drodzy, ten Rico za bardzo nic nie robił. Ale no nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. Dobra, no najwyżej, moi drodzy, przegramy. Zobaczymy. No na razie i tak nie jest jakoś gigantycznie źle, ponieważ no nie ma jakiejś ogromnej różnicy, szczerze mówiąc. Troszeczkę nam tam pozadawali, ale nie jakoś giga, giga dużo. No ta Bibi strasznie dobrze ona bejtuje te strzały. Ja nie wiem, nie mogę tej Bibi trafić tak szczerze. Ta Bibi to jest jakaś powalona. Dobra, ładnie Lukę jeszcze zdążył naklepać. Ważne, że Lukę ma już chyba hypercharge'a, a tamta Nita prawie nic nie naładowała, więc widzowie, nawet jak będzie taka duża różnica do samego końca, znaczy duża, no nie ma jakiejś gigantycznej dużej różnicy, bo jest 26% tylko różnicy, no to myślę, że możemy coś zdziać, bo właśnie tutaj, zobaczcie, on ma, moi drodzy, tego, okej, tutaj niestety nie trafiam przez ściany, szkoda, bo jakbym trafił, kurde, on mnie porobi, no on mnie porobi, nie mogłem wyjść stamtąd, najgorzej, gdybym miał drugi gadżet, ale znowu bym też nie rozwalił mapy.
Ciężko, ciężko, moi drodzy, może być na nich. Może być naprawdę ciężko na nich. Jeszcze tutaj ten Rico tak szybko łazi. Nie, no widzowie, to jest bez szans, to jest bez szans, moi drodzy. To jest naprawdę bez szans. Już 32%, jeszcze wcześniej jak było 76, to myślałem, że coś zdziałamy. Ale możliwe, że będziemy mieli underdoga w sumie, zobaczymy. Jest szansa, że będziemy mieli underdoga. Zobaczymy, czy underdog będzie, czy nie, ale myślę, że jest taka możliwość, skoro oni mają znaki zapytania, chociaż Lukę ma Nitę ponad 1000, więc no niekoniecznie muszą być te znaki zapytania. Dobra, ej, teraz mamy szansę. Teraz mamy szansę coś wjechać, moi drodzy. Teraz mamy szansę coś wjechać. Coś tam potrafiałem, moi drodzy. 32% do 80. Dobra, jeszcze coś tam wleciało, ale ciężko będzie. Ciężko będzie, już jeszcze nas pchają teraz, żeby stąd wyjść. Dobra, fajnie jeszcze rozwalił tą Nitę. No widzowie, teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy. Wlatuje jeszcze tam Nita. Dobra, coś tam wleciało. Ej, jest szansa, jest szansa, moi drodzy. Jest naprawdę szansa, jest naprawdę szansa. Fajnie tam powlatywało 19%, 10 sekund, żeby to tylko utrzymać, moi drodzy. Żeby to tylko utrzymać. 8, 7, 6, 5, kończ to, kończ to, człowieku, licznik. Licznik, kończ ten licznik, dobra, lipa, przegraliśmy, przegraliśmy czy nie? Przegraliśmy o 2%, nie, widzowie, najgorzej, tak blisko było, ale wyrównany meczyk, no naprawdę gigamocny mecz i niestety nie ma underdoga, kurczę, szkoda, ale było strasznie blisko, strasznie blisko, no szkoda, szkoda niestety, ale zobaczmy sobie, ile oni mieli pucharków, tak z ciekawości. No 1100 już prawie miał Rico, kurczę, ale mega wyrównany mecz, widzowie, w ostatniej sekundzie nadrobili. Ale mocno żeśmy... Ajajaj, no szkoda, szkoda, dobra, lecimy dalej, moi drodzy, zobaczymy, miejmy nadzieję, że zaraz dobijemy właśnie ten 30 rank na Broku. Moi drodzy, brakuje nam w tym momencie 5 pucharków, więc lecimy, próba numer druga, dodaje nam chyba randomów, mamy 5 na 6, więc możliwe, że jakieś dwie osoby szukają jakiegoś jednego randoma, żeby tutaj zagrać. No wtedy było tak blisko, moi drodzy, 2%, 2% tylko nas różniły na sejfach, mega wyrównana gierka. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie, mamy już 6 na 6, więc zaraz zaczniemy, moi drodzy, tą rundę i miejmy nadzieję, że to już będzie runda o 1000 pucharków, a nie jak czasami bywa, moi drodzy, do 3 razy sztuka. Miejmy nadzieję, że teraz się to nie sprawdzi. Dwóch ziomków, moi drodzy, z jedynie mitykami, więc miejmy nadzieję, że nie będą oni jacyś spoceni, po prostu nie są zbyt mocni, moi drodzy, ale no zobaczymy. Kole tutaj ładnie wyjaśniona przez Dynamike'a, bardzo dobrze. Mamy Rico, Rico trzeba naklepać tutaj na szybko. Dobra, Rico, moi drodzy, kurczę, nie dostał tego, myślałem, że on <laughs> dostanie i już by padł, ale jakimś cudem tam, moi drodzy, to ominął. Dobra, no musimy wjeżdżać w safe, musimy wjeżdżać w safe, no nie ma co się tutaj, widzowie, bawić z nimi. Jest Nita na hypercharge'u, bardzo dobrze, jest Rico porobiony, nie no widzowie, to będzie szybki knockout. To będzie szybki knockout, coś tak czuję jeszcze, ja sobie tutaj poczekam, wjeżdżam, moi drodzy, tutaj z boku, dobra, no Rico zaraz mnie tutaj pewnie dobije, muszę cofnąć dosyć mocno na respa, żeby on tutaj za bardzo mnie nie pobijał. Dobra, Rico musi wrócić tam na mida. Ja sobie teraz wjeżdżam, dwie szybkie rakiety, moi drodzy, siadły. Dobra, mamy to bardzo ładnie. Rico, moi drodzy, został zniszczony i dzięki temu, moi drodzy, mamy Broka na 30 ranku. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Jest Brok, 1003 pucharki na Broku, więc bardzo fajnie. W dodatku graliśmy na 1000 plus, ponieważ jak widzicie, Lukę ma 1033. Mogę wam pokazać tutaj dziennik bitew. No ci akurat nie byli zbyt OP, ledwo 900 dobijali. No ale ci byli tutaj dosyć dobrzy. No ci, moi drodzy, zobaczmy sobie jeszcze ich konta, 61 tysięcy, ten miał ile, moi drodzy? Ten miał 71 tysięcy, a ten miał 73 tysiące, więc no dosyć spoko, no mega blisko też, no ja gram Brockiem, no Brock tutaj jak widzicie nie jest często wybierany, Melody tutaj jest na pewno dosyć spoko, więc mieli lepszy team comp, mało brakło, żebyśmy wygrali, ale tak czy jak jest Brock na 30 randze, więc bardzo fajnie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, pamiętajcie, kodzik panda w sklepie, moi drodzy, stawcie łapeczkę w górę, 5000 łapek, kolejny 30 rank bijany, trzymajcie się.